Łuk w osi grzbiet to kierunkowy łuk, który charakterystyczny jest dla gotyku. Mimo iż dostrzegamy spiczastą geometrię we wcześniejszych romańskich dekoracjach i odmianach ostrołuków spotykanych na całym Bliskim Wschodzie, to sam gotycki styl architektoniczny pojawia się pozornie znikąd na początku XII wieku. Nie tylko ostry łuk, ale cały pakiet stylistyczny bez przejściowego poprzednika. Zmaterializował się spontanicznie w całej Europie i chrześcijańskim Zachodzie w średniowieczu. Czy gotyk był zwykłą modą stylistyczną, nową dekoracyjną formułą, czy też czymś innym? Skąd architekci, kamieniarze i rzeźbiarze wiedzieli, jak wykonać ten styl na całym kontynencie, na tak wysokim poziomie i z taką konsekwencją, a wszystko to w podobnych ramach czasowych? A może potajemnie szkolono ich w budowaniu w takiej formie, po cichu czekających w cieniu, gotowych uwolnić gotyk, gdy tylko zostanie wydany rozkaz? Gotycki styl architektoniczny skrywa w sobie grecki sekret, ale brakuje mu czegoś, co nie pozwala nam go zrozumieć. Kawałek układanki jest zagubiony i nieobecny, został ukryty lub zawsze był ukryty. Katedra w Chartres została umiejscowiona na kopcu, a następnie powstała budowla. Katedra w Chartres zawsze była jednym z najbardziej poszukiwanych miejsc pielgrzymek we Francji. Chrześcijanie przybywali z daleka. Wcześniej Galowie szli tam tłumnie, a jeszcze wcześniej cały świat celtycki. Etymologiczne korzenie słowa Chartres pochodzi od słowa Carnutes. Karnutowie byli plemieniem galijskim, które stanowiło część większej cywilizacji, która okupowała Europę kontynentalną. Celem były ludy celtyckie, które wyznawały starożytną religię celtycką, nadzorowaną przez przywódców religijnych lub arcykapłanek znanych jako druidzi. Zanim Francja została Francją, była wcześniej Galią.
Jak pisze uczony Merkel, według Cezara to terytorium Karnetów było uważane za centrum Galii i było domem dla wielkiego sanktuarium, gdzie raz w roku zbierali się wszyscy druidzi. Wszystkie tradycje, w tym historyczne świadectwa Cezara, zgadzają się, że kraina Karnetów była ogromnym lasem. Dlatego święte sanktuarium otworzyłoby Nemeton, czyli polanę w środku lasu. Historyk katedry w Chartres, Suchet, opisuje ją tak. Stoi w najwyżej położonej części miasta, na wzniesieniu, gdzie według starszych starożytnych zapisów znajdował się kiedyś święty las, w którym zbierali się druidzi, aby składać ofiary i modlić się. Równie dobrze mógł to być Ompalos, symboliczne centrum świata. To jest dolmen. Archeolodzy i historycy informują nas, że wiele z nich zostało wcześniej zasypanych ziemią, tworząc coś, co powszechnie uważa się za kopiec. Doprowadziło to wielu do wniosku, że dolmeny były komorami grobowymi lub megalitycznymi grobowcami. Louis Charpentier ma jednak inne zdanie. Francuzi mają bardzo szczególny związek ze swoją gotycką i średniowieczną przeszłością. Charpentier to kolejny z długiej linii francuskich pisarzy, którzy wypowiadali się na temat ezoterycznej strony gotyku. Charpentier twierdzi, że celtyckie kamienie megalityczne dolmeny przez wiele lat były umieszczane w bardzo określonych miejscach, wyznaczając znaczące obszary, w których występowały wuwiery. Wuwier to bardzo stare galickie słowo, które oznacza węże. Węże, które ślizgają się po ziemi, a co za tym idzie, do rzek, które wiją się do prądów, które wiją się przez ziemię. Dziś nazywamy te węże prądami tellurycznymi. W mitologii są często przedstawiani jako skrzydlate węże, syreny lub smoki. Gotyk zawsze wymykał się próbom ustalenia jego pochodzenia. Pojawił się nagle, bez wstępu, w kierunku lat 30. XI wieku. W ciągu kilku lat osiąga apogeum, urodzony w całości, bez eksperymentów i poronień. Gotyk pojawia się za jednym zamachem, kompletny, pełny i na całym zachodzie. Régine Pernoud pisze tak. Aż trudno uwierzyć, że taki rozwój, jednocześnie tak energiczny i szybki, mógł być zasługą nowej formuły zdobniczej. W Dzwonniku z Notre Dame Victor Hugo mówi nam, że przed odrodzeniem i powstaniem prasy drukarskiej architektura funkcjonowała jako główny typ języka. Nasi przodkowie spisali swoje historie w kamieniu z rzeźbami. Wiele lat później, w 1922 roku, inny enigmatyczny Francuz, Fulcanelli, powiedział nam, że katedry były zaszyfrowane tajnym językiem znanym jako argotic. Argotic to gra słowna od słowa argot, jako odniesienia do slangu lub języka specyficznego dla wszystkich osób, które są zainteresowane komunikowaniem sobie swoich myśli bez zrozumienia ich przez otoczenie. Jest to także odniesienie do argonautów, którzy pływali statkami Argo i mówili językiem Argo.
Art Gothic jest prymitywnie tajnym kabalistycznym językiem alchemicznym. System komunikacji, który tylko wtajemniczeni lub adepci mogli go rozszyfrować. Język ten odnosi się do alchemii i tego, co jest znane jako wielkie dzieło. A jeśli prawdą jest, że gotyckie katedry zawierają zakodowane lub zaszyfrowane instrukcje dotyczące alchemii, oznacza to, że ci, którzy je zbudowali, dokładnie wiedzieli, co robią. Gotyk nie powstał jako styl architektoniczny, ale jako sposób przekazywania wiadomości, a może nawet pełnienia funkcji. Ale jak czytać tajemny język? Wszystkie kryptogramy wymagają szyfru lub klucza, aby mogły zostać odszyfrowane lub odkodowane. Problemem jest znalezienie odpowiedniego klucza. Jak mówi Charpentier, drzwi nie otwiera się bez klucza, ani bez słowa klucza. Trzeba ich poszukać. Katedra w Chartres jest nie tylko jednym z największych arcydzieł architektury gotyckiej, ale także jednym z najlepiej zachowanych. Jest to puszka Pandory pełna zagadek, która po otwarciu prowadzi ciekawskich na wiele różnych ścieżek dochodzenia. Tajemnice katedry są ze sobą powiązane. W dniu przesilenia letniego, dokładnie w południe, promień słońca wpada przez niewielką przestrzeń witrażu, nazwana na cześć świętego Apolinera, i uderza w konkretny kamień w transepcie. Jak pisze Charpentier, ktoś kiedyś w przeszłości zadał sobie trud pozostawienia pustego miejsca, być może niewielkiego w witrażu. Ktoś inny zadał sobie trud wybrania konkretnej płyty chodnikowej, różniącej się od pozostałych, które stanowią podłogę katedry. U podstaw tego leży wspólny cel. Kamieniarz i szklarz wykonali polecenie, które dostali od astronoma. Kolejna zagadka została znaleziona w zimnej, zaciemnionej północnej części katedry. Podczas wielkiej ery chrześcijańskiej w średniowieczu pielgrzymi zastanawiali się, dlaczego warto było odwiedzić Chartres. Będąc już w katedrze, brali udział w procesji, idąc przejście po północnej stronie, które prowadziło do krypty, aby odwiedzić grotę pod kościołem, gdzie miałby widoczny święty posąg. Ta statua była Matką Bożą pod ziemią, Czarną Dziewicą lub Czarną Madonną. Postać przesiąknięta wielką tajemnicą, wyrzeźbiona w wydrążonym pniu gruszy, bardzo stara, przedstawiająca Najświętszą Dziewicę siedzącą z dzieckiem na kolanach. Wiek poczerniał, bo nie został wykonany przez chrześcijan, ale jeszcze przed narodzinami Zbawiciela został stworzony przez druidów, pogańskich kapłanów, którym proroczy anioł zapowiedział, że dziewica urodzi Boga. Kiedy chrześcijanie po raz pierwszy przybyli do Chartres, znaleźli ją w grocie druidów. Oryginalna statua już nie istnieje i została zastąpiona repliką. Ona również została przeniesiona. W średniowieczu nad pierwotną grotą zbudowano katedrę i jej kryptę. Według Charpentiera ta grota jest celtyckim lub druidzkim dolmenem, czy też komnatą dolmenu.
Prądy telluryczne to naturalne zjawiska elektryczne w ziemi lub jej zbiornikach wodnych. Naukowcy zlokalizowali 32 różne mechanizmy, które powodują powstanie elektryczności na Ziemi. Mówi się, że jedną z głównych przyczyn jest interakcja między wiatrem słonecznym a jonosferą. Powyższe interakcje skutkują anomaliami geomagnetycznymi, które indukują prądy telluryczne w Ziemi. Prądy telluryczne płyną po powierzchniowych warstwach Ziemi, a naukowcy mogą je wykorzystać do eksploracji struktur podziemnych w celu eksploracji górnictwa, poszukiwaniu ropy naftowej, mapowania stref uskoków, monitorowania płyt tektonicznych i komór magmowych. Prądy telluryczne są obecne w wodach gruntowych, a zjonizowane wody oddziałują ze skałami lub wytwarzają unikalne zjawisko, gdy płyny naładowane jonowo przemieszczają się po porowatej skale, a prąd elektryczny jest wytwarzany przez ruch zawieszonych jonów. Ten elektryczny efekt chemiczny występujący w ciałach rudy jest podobny do komercyjnych baterii elektrochemicznych. Patenty zostały opracowane z zamiarem wykorzystania tej formy prądu elektrycznego czy też tellurycznego już w latach 40. XIX wieku. Naukowcy eksperymentowali z bateriami ziemnymi w Hyde Parku, zanurzając przewody w wilgotnej glebie lub wodzie w ziemi. Odkryli, że wilgotna ziemia ustanowiła prąd elektryczny, który został wykorzystany w rozwoju systemów telegraficznych. Charpentier pisze tak. Najprostszą i pierwszą rzeczą, jaką trzeba było zrobić, to prześledzenie tych prądów ich aż do źródła. Gdy nie było groty lub gdy była nieodpowiednia, budowano dla Celtów sztuczną komnatę dolmeńską, a dla chrześcijan budowano kryptę. Dolmen lub krypta była potrzebna, ponieważ skrywała wielką tajemnicę muzycznego kamienia, kamienia pod napięciem. Jak widzimy w przypadku dolmena, blat podany dwóm przeciwstawnym siłom tworzy spoistość i można poczuć jego ciężar. Jest więc w stanie napięcia i jest podatny na wibracje, jak naciągnięta struna fortepianu. Jest jednocześnie akumulatorem i wzmacniaczem. Siła fali tellurycznej osiąga swoją maksymalną siłę w komorze dolmenicznej, która działa jak bęben rezonansowy. I to jest kluczowe dla funkcjonowania komory dolmenicznej. I dlatego dolmeny znaleźć można w kopcach. Według Charpentiera dolmeny nie działałyby tak dobrze, gdyby nie zostały zakopane w ziemi. Bizantyjczycy i Rzymianie zbudowali nad ziemią komorę rezonansową, oryginalną jaskinię, wykorzystując kopułę i wklęsłe sklepienia. Niestety takie sklepienie statyczne, mimo iż ciężkie, to bez napięcia nie jest zdolne do wibrowania. Te rodzaje komór rezonansowych nie są takie same, ponieważ znajdują się nad ziemią. Victor Hugo nawiązuje do tego takimi słowami. W średniowieczu, po ukończeniu budowy było i prawie tyle samo w ziemi, co na zewnątrz. W katedrze istniała druga katedra, podziemna, niska, ciemna, tajemnicza. Te potężne budowle, które sposób formowania miały nie tylko ich fundamenty, ale, że tak powiem, korzenie. Tak więc kościoły, pałace, twierdze miały ziemię usypaną po pas.
Średniowieczne katedry zostały celowo zakopane, być może jako rezonujące komory dolmeńskie. Ich dolne połówki, jak korzenie, łączyły się z prądami tellurycznymi pod ziemią. Słowo katedra jest bardzo podobne do słowa katoda. Pochodzenie słowa kat wywodzi się z greckiego katha, co oznacza dół, i hetyckiego katan, oznaczające poniżej, pod spodem. Ponadto katoda pochodzi od greckiego słowa kathodos, co oznacza zejście lub drogę w dół. Jeśli słowo katedra i jego związek z elektrycznością ma jakieś znaczenie, to prawdopodobnie odnosi się do czegoś, co pochodzi z dołu, a mowa tu o prądach tellurycznych. Być może jest to powód, dla którego kopiec w Chartres został wybrany jako bardzo ważny przez celtyckich druidów, ponieważ zapewniał odpowiednie położenie geograficzne zakopanej komory dolmenicznej. Komora ta została później połączona i ponownie skalibrowana jako chrześcijańska krypta katedry w Chartres, spoczywająca w miejscach Czarnej Dziewicy. I nie tylko chodziło o uczczenie Matki Bożej czy też Czarnej Dziewicy przez pielgrzymki chrześcijańskie pielgrzymów. Chodziło również o spryskanie się żywą wodą, która pochodzi ze studni, która otwarta była w krypcie. Wydaje się, że studnia w Chartres miała szczególne znaczenie, gdyż jej woda miała szczególne właściwości. Albo dlatego, że uważano, że miała magiczną moc. Ma 33 metry głębokości, a lustro wody znajduje się około 30 metrów poniżej ostatniego odczytu topograficznego, który wskazuje, że dno studni znajduje się nieco poniżej poziomu rzeki Ire. Masońskie 33 metry głębokości lub 108 stóp. Od podłogi chóru nad kryptą jest 37 metrów do dna studni i kolejne 37 metrów od podłogi chóru lub jak kto woli prezbiterium do jego sufitu. Katedra w Chartres to matematyczne arcydzieło i podobnie jak motyw Matki Boskiej rodzącej niemowlę, szczególny i święty nacisk na wodę wywodzi się z korzeni celtyckich. W układach dolmeńskich zawsze znajdowała się studnia tego rodzaju. Druidzi praktykowali formę chrztu wodnego, który jest klasyczny w każdym rytuale inicjacyjnym. Święta studnia, bardzo podobna do tej, skąd żywa woda z głębi ziemi wypływa do dolmenicznej komnaty. Celtycka tradycja i praktyka, która została później wchłonięta i zintegrowana chrześcijaństwem. I być może to właśnie ta celtycka tradycja doprowadziła w pierwszej kolejności do rozwoju formy gotyckiej. Charpentier wyjaśnia. Trzeba pamiętać, że katedra jest instrumentem muzycznym przeznaczonym do wzmacniania fal, które mają jakiś związek z podziemnym prądem wody. Katedra jest bowiem instrumentem muzycznym wykorzystującym rezonans. Z pewnością dlatego jego zasadniczą częścią jest pustka, która tworzy pudło rezonansowe. Wszyscy mistrzowie rzemieślniczy oraz naukowcy brali udział w strojeniu tej pustki z odpowiednią jakością, objętością i napięciem kamienia, który nadaje mu pożądany wymiar. Konstrukcja dolmenu jest połączona z wodą przez studnię, która pierwotnie istniała na poziomie chóru w każdej katedrze.
Wszystkie romańskie katedry zostały zmodernizowane w XII i XIII wieku o gotyckie chóry na wschodzie. Być może było to ulepszenie tego kamienia instrumentu muzycznego. Być może Charpentier to tylko kolejny enigmatyczny francuski pisarz w naszej historii. A co z faktycznymi dowodami? Studnia w krypcie w Chartres nie jest jedyną. Niezliczone średniowieczne święte miejsca mają historię łączącą je ze studniami i wodą. Różni uczeni badali rolę wnęk rezonansowych w historii akustyki architektonicznej. Nie jest też tajemnicą, że historia katedry jest nierozerwalnie związana z muzyką chóru, organów i dzwonów. Istnieją również dowody na to, że kamień działa wzmacniająco na dźwięk.
Can you hear me?
Yes.
You can.
Really
What on earth? This is a key.
Massive key. I think I'm shouting. I don't
Pray for financial observation. Almighty and everlasting God, you make the universe with all its marvelous order, its atoms, worlds and galaxies, and the infinite complexity of living creatures.
Trudno jest wyjaśnić i uchwycić to zjawisko w filmie, ale wydrążona wnęka, która biegnie od jednego końca łuku do drugiego, jest w stanie wzmocnić szept do słyszalnego poziomu. Jedna osoba znajduje się na jednym końcu łuku, a druga na drugim i szepcząc słyszycie siebie nawzajem. Łuk niesie dźwięk i wzmacnia go do tego stopnia, że brzmi tak, jakby osoba przeciwna stała tuż obok ciebie. Każdy może to sprawdzić w katedrze w Liverpoolu. Sprawiają one, że zastanawiasz się, jaki wpływ mają te niesamowite łuki na jakość i strukturę dźwięku. I to nie tylko w Liverpoolu. Katedra Gloucester to szepcząca galeria nad jej chórem, która wzmacnia szepty osób stojących po drugiej stronie. Katedra w Liverpoolu została ukończona w 1978 roku i była jedną z pierwszych prawdziwych katedr wzniesionych w Anglii od czasów reformacji w XVI wieku. Po rewolucji przemysłowej szablonowo cięty maszynowo kamień i sztuczny pseudokamień był używany masowo do wznoszenia niezliczonych imitacji średniowiecznej formy łuków w ośli grzbiet. Widzimy nacisk na budowę katedry, która uhonorowała jak najbardziej we współczesnym świecie tradycyjną metodę średniowiecznego murowania. Katedra znajduje się na kopcach Świętego Jakuba. Kopiec znajduje się na dużej wysokości względem miasta, podobnie jak w Chartres. Miejsce to było wykorzystane jako kamieniołom co najmniej od XVI wieku. Później został przekształcony w cmentarz. Rampy prowadziły do arkad, które służyły jako katakumby. Nowy klasyczny styl tego miejsca jest w dużej mierze z XIII wieku. W 1773 roku, w miarę postępów kamieniołomu, odkryli w tym miejscu źródło.
Wkrótce ludzie zaczęli twierdzić, że woda ta pomagała im w dolegliwości i poprawiała samopoczucie. Co jeszcze ciekawsze, to zachodnia część katedry w Liverpoolu, która tworzy Miwę, jest również nazwana studnią. Nie ma żadnych dokumentów świadczących o istnieniu studni w tym miejscu. Ale są tunele, które biegną bezpośrednio pod tą częścią katedry. W swojej książce Peter Connery pisze, że przygotowanie fundamentu pod front zachodni było utrudnione przez obecność pod ziemią starego zawalonego tunelu, który został wykopany w XVIII wieku, aby zapewnić dostęp do kamieniołomu. Wejście do tunelu zostało zamurowane i obecnie nie wiadomo, dokąd ten tunel prowadzi. Charpentier twierdzi, że starożytni, w tym chrześcijanie, zakładali miejsca kultu w miejscach, gdzie płynęły prądy teluryczne. Notre Dame, Chartres, Saint-Michel i setki innych średniowiecznych budowli zostały zbudowane na dawnych miejscach pogańskich. Być może katedra w Liverpoolu istnieje na starożytnych terenach celtyckich. Wszystko wskazuje na to, że w świetle tego założenia decyzja o budowie katedry z prawdziwego kamienia i tradycyjnymi technikami murarskimi ma sens. Na dolmenach kładziono kamień. Dzięki Cymatics wiemy, że dźwięki i wibracje mają głęboki wpływ na wodę. Ale w jaki sposób one działają z prądami tellurycznymi? Wiemy, że są obecne pod ziemią i w wodzie. Wygląda, jakby wszystkie elementy układanki czekały na połączenie. Ale brakuje nam kolejnego klucza. Charpentier twierdzi, że pacjentami opiekowano się na łonie samej ziemi, w pobliżu komory dolmenicznej, przy pomocy wody ze studni. Przetrzymywano tam naprawdę chorych, przede wszystkim paralityków. Woda była również skuteczna na rany. Twierdzi też, że w okresie pulsacji WWR mężczyzn często nawiedzała wielka iluminacja. Czy żywe wody rzeczywiście mogły mieć właściwości lecznicze lub zdolności duchowej przemiany? Istnieje mnóstwo anegdotycznych dowodów sugerujących, że woda ze studni ma właściwości lecznicze. Istnieją historie dokumentujące kobiety ze studni i ich renowację. Istnieją również dowody naukowe wyszczególniające korzystne właściwości wody jonizowanej do spożycia przez ludzi i jej pozytywny wpływ na wzrost roślin. Czy zauważyłeś, że na wielu średniowiecznych terenach katedralnych rosną najwspanialsze drzewa? Ale chociaż zwykli ludzie mogli spożywać wodę ze studni, nie ma dowodów na to, że rozumieli związek między wodą a prądami tellurycznymi. Nie ma również dowodów na to, że prądy te były kiedykolwiek wykorzystywane do produkcji darmowej energii do użytku publicznego.
Jeśli woda, dźwięk i prądy telluryczne kiedykolwiek działały razem, aby uzyskać coś wykraczającego poza korzystne spożycie wody i chrzest, to jest znacznie więcej dowodów na to, że zawsze pozostaje okultystyczna lub ukryta wiedza i praktyką tylko dla wtajemniczonych lub adeptów, jako należące do prac masońskich alchemików i niedostępne dla większości. Dolmen jest wykonany z kamienia, a dla alchemika wykonanie wielkiego dzieła oznacza stworzenie kamienia filozoficznego. Co jeśli Hugo, Fulcanelli i Charpentier, mówiąc szyfrem, odnosili do czegoś większego? Rozważmy ten fragment Dzwonnika z Notre Dame Victora Hugo, w którym bohater kontempluje płaskorzeźby wyrzeźbione w jednym z akademików. Był zajęty studiowaniem płaskorzeźby głównych drzwi, która według jednych przedstawia ofiarę Abrahama, według innych proces alchemiczny, ukazując słońce jako anioła, ogień jako chrust, operatora jako Abrahama. Prawie 100 lat wcześniej Fulcanelli powiedział nam, że rzeźby katedr zostały zaszyfrowane tajemnym żargonem, tajnym językiem, który tylko adept mógł przeczytać. Hugo doskonale opisuje ten ukryty język. To, co widzimy w tym fragmencie, to dwie jednoczesne interpretacje rzeźbienia w kamieniu i jego przesłania. Chrześcijańska historia ofiary Abrahama na wierzchu, ale pod nią inna historia. Jeden z alchemików lub operatorów pracujących z ogniem i słońcem. I podobnie jak w przypadku chrześcijańskiej krypty, przekalibrowano i zmieniono przeznaczenie starszej komory dolmenicznej. Wydaje się, że tutaj historia Abrahama jest rekalibracją starszego lub niewypowiedzianego przesłania, które pozostawiono adeptowi do interpretacji. Być może zainicjował te mgliste, niejasne postacie, które pojawiają się w podręcznikach historii na przestrzeni wieków. Wybrał miejsce na katedrę w Liverpoolu i wydał instrukcję, aby stworzyć ją w tradycyjnej średniowiecznej formie. Czy wszystkie katedry mogą zawierać takie ukryte wiadomości? A może to tylko niektóre katedry? Zadanie jest trudne. Aby znaleźć inne przykłady Art Gothique i spróbować ustalić, czy rzeczywiście istniał związek między dźwiękiem, wodą i prądami tellurycznymi. Pierwszym krokiem jest rozróżnienie między prawdziwymi katedrami, takimi jak Chartres, a podrobionymi kopiami, które istnieją w tysiącach i są czysto stylistyczne. Ale przynajmniej teraz mamy kryteria, którym możemy się kierować podczas dochodzenia. Po pierwsze, czy są rzeźbione z prawdziwego kamienia w tradycyjny sposób? Po drugie, czy mają znaczącą podziemną komorę? I po trzecie, czy znajdują się w pobliżu wody, czy na starszych, bardziej starożytnych miejscach? Dlaczego styl gotycki pojawił się w całej Europie w tym samym czasie? Czy ktoś wydał taki rozkaz? I kto je zbudował? Zostawili swoje ślady w kamieniu, ale niewiele więcej wiadomo poza kilkoma wskazówkami. A jakie znaczenie ma Matka Boża w krypcie?
Bez wątpienia słyszałeś o templariuszach. A co z człowiekiem odpowiedzialnym za ich stworzenie? Święty Bernard z Clairvaux, czołowy członek cystersów, którego syn był ostatnim druidem na zachodzie. Miał także specjalny kult, taki jak nabożeństwo do Maryi Dziewicy, Virgin Paraqui, Czarnej Dziewicy.